Gość Radia Płońsk.
Szukamy wyjątkowych ludzi, wyjątkowych profesji. W dzisiejszej audycji połączymy oba wątki. Na naszej antenie płońszczanka, młoda, drobna, a jednak pracownik Służby Więziennej Edyta Dzięgielewska. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Przepraszam, że ja tak od twojego wieku i o budowie na początek wspomniałem, ale wydaje mi się, że to ważne w kontekście wykonywanego przez ciebie zawodu. Skąd w ogóle pomysł na taką ścieżkę kariery zawodowej, a więc praca w służbie więziennej?
Cóż, zawsze chciałam pracować w mundurówce. Nie wiedziałam na początku, jaka to będzie profesja. Myślałam o policji, wojsku. Summa summarum trafiłam na staż w areszcie w Płońsku i tak jakoś w sumie przypadkiem potoczyła się właśnie moja historia.
Od razu czułaś, że to jest to, co chciałabyś w życiu robić, czy jednak takie momenty zawahania były, no i tak to dopiero ewoluowało u ciebie?
Początki były ciężkie. Czułam się tak troszeczkę zagubiona w tych wielkich murach. No, to jest jednak spory moloch i jednostka zrobiła na mnie ogromne wrażenie na początku.
Gdzie pracujesz, żebyśmy wyjaśnili?
W areszcie na warszawskiej Białołęce. Więc to jest, tak jak mówiłam, jedna z największych jednostek w ogóle w Europie, jeśli chodzi o areszty śledcze, więc robi <laughs> wrażenie, to fakt. Wystarczy się do tego troszeczkę przyzwyczaić i naprawdę później jest już w porządku.
A jak rodzina, bliscy zareagowali na twoją profesję? No i cały czas reagują.
Rodzice od początku bardzo mnie wspierali. Ogólnie namawiali mnie też troszeczkę właśnie na służby mundurowe. Bardzo się cieszą ogólnie, że pracuję, gdzie pracuję. To jest przede wszystkim bezpieczna praca, prawda? Jeśli chodzi o zarobki, o...
O stałość tej pracy też.
Zgadza się, <laughs> zgadza się.
A co należy do twoich obowiązków? To nie jest taka praca biurowa od 8 do 16, prawda?
No nie. Jeśli chodzi o zakres moich obowiązków, zależą one od tego, jakie stanowisko danego dnia zostanie mi przydzielone. Czasami jest to konwojowanie osadzonych na przykład do szpitali czy jakichś tam medycznych placówek, innych jednostek. Czasem jest to doprowadzanie na przykład osadzonych w różne miejsca typu widzenia adwokackie, sala widzeń. Czasami jest to doprowadzanie osadzonych na spacer, dozorowanie spaceru z wieżyczki. Także naprawdę szeroki zakres, zależnie od tego po prostu, co zostanie mi przydzielone.
Jak sama wspomniałaś, areszt na Białołęce jest jednym z największych tego typu obiektów w Europie czy w Polsce. Jak reagują na ciebie osadzeni? No bo tam nie trafiają osoby za ukradzenie batonika w sklepie.
A trafiają różne osoby, <laughs> ale ogólnie teraz już kobieta nie robi aż takiego wrażenia, jak robiła kiedyś, powiem szczerze. W momencie, kiedy się przyjmowałam, kobiet nie było zbyt wiele w dziale ochrony. Teraz jest już w sumie normą kobieta, która doprowadza osadzonych i ma z nimi bezpośredni kontakt.
Tak więc jakimś takim ewenementem wśród pracowników służby więziennej się pewnie nie czujesz już w takim razie. Chociaż na pewno was jest mniej.
W sumie nie. <laughs> W sumie nie, nie czuję się. Kobiet w dziale ochrony jest już kilkanaście, także pracujemy równo z mężczyznami i nie czujemy się w żaden sposób gorsze czy inne.
A dochodziło do jakichś takich niebezpiecznych sytuacji w trakcie twojej służby?
Osobiście nie miałam takich sytuacji i mam nadzieję, że nigdy mnie nie spotkają, chociaż oczywiście na przeróżnych szkoleniach jesteśmy przygotowywani na takie sytuacje, więc to nie jest tak, że musiałabym jakoś kombinować, żeby sobie radzić sama. Mam nadzieję, że nie będę musiała korzystać z tej wiedzy, ale taką posiadamy, także
Ale to jest jakaś taka też siłowa praca, no bo doprowadzenie osadzonego, potężnego mężczyzny, nazwijmy to tak może, no nie jest łatwym zadaniem dla młodej, drobnej, jak już powiedzieliśmy, dziewczyny.
nie, nie jest to trudne. Oni po prostu idą, to jest tylko, kurde, to
A taki respekt przed tobą jednak jest, co? <laughs>
no nie wiem, czy czują respekt, ciężko mi powiedzieć. Mam nadzieję, że odrobinę tak, <laughs> ale nie wiem. W każdym razie nie miałam niebezpiecznych sytuacji, nigdy się nie obawiałam przy doprowadzaniu, bo to są jednak ludzie normalni, tak? To, że trafili za jakieś tam przestępstwa, okej, jak najbardziej rozumiem, ale trafili do aresztu i po prostu w większości dostosowują się po prostu do warunków, w jakich są i nie stwarzają jakichś tam sytuacji, w których mogłabym czuć zagrożenie.
Czujesz, że to jest to, co chciałabyś robić tak do końca swych dni kariery? To znaczy, nie jest to męcząca profesja?
Męcząca zależy. Czasem zdarza się, że pieszo robi się naprawdę sporo kilometrów danego dnia, ale ogólnie psychicznie raczej nie.
W takim razie życzymy jak najwięcej tych bezpiecznych sytuacji. Edyta Dzięgielewska, wyjątkowa kobieta w szeregach Służby Więziennej, gościła dzisiaj na antenie Radia Płońsk. Serdecznie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.
To była rozmowa z gościem Radia Płońsk.